Co można robić w sobotę w tak piękny, słoneczny dzień? Słuchajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam serdecznie. Cześć Rafale, cześć Julek. Słuchajcie, jest sobota. Postanowiliśmy sobie e, z tym narzędziem właśnie tu z zaprzyjaźnioną firmą e, wziąć na testy te dwa fajne auta. E, nowy Volkswagen T siedem, niby Volkswagen, a jednak nie do końca. I tutaj jeszcze taki czysty Volkswagen w pełni, zbudowany przez Volkswagena, na podzespołach Volkswagena. Jedno i drugie auto jest czteronapędowe w wersji długiej, w automatach, czyli porównanie będzie bardzo fajne. Sprawdzimy, czym te auta się różnią, czyli wymiary. E, są to niewielkie różnice, ale są. E, silnikowo zobaczymy, jak to się sprawuje, bo tu się okazuje, że w Volkswagenie mamy silnik Forda stu siedemdziesięciokonny, a tu mamy stu pięćdziesięciokonnego Volkswagena rasowego, prawdziwego. Skrzynia automatyczna od Forda, skrzynia automatyczna od Volkswagena, e, T sześć jeden kontra T siedem. Zobaczymy sobie, jak radzą sobie w terenie. Nie będziemy tego e, obciążać, ładować. Wiadomo, te samochody służą do przewozu, przewozu towarów z miejsca A do B, na wyjazdy firmowe, służbowe, e, dowożenia sprzętu, asortymentu, przewożenia towarów. A my to sprawdzimy może w lekkim terenie, bo te samochody też służą do slipowania łodzi, do wyjazdów na kłady, do ciągnięcia lawet. A my zobaczymy, jak to sobie radzi w jakichś górkach, w lekkim błocie. I zobaczymy, czym się różnią te napędy, bo napędy w tym aucie zostały akurat volkswagenowskie. Fajne połączenie. Zobaczymy, czym to się różni, dlaczego to Volkswagen zrobił. Tego, tego chyba nikt nie wie, a my to ocenimy po prostu. Także słuchajcie, zapraszam, jedziemy sobie pojeździć i porównać te auta. Czym one się tak naprawdę różnią i dlaczego tyle kosztuje ten nowy. Tak, sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych netto. Czy to jest dużo? Wiecie co? Nie będę tego oceniał, wy musicie oceniać. Czy za takie auto, ale naprawdę fajnie wyposażone, o czym za chwileczkę opowiem, czy tyle pieniędzy warto wydać, czy ono będzie spełniało swoją funkcję, czy może jednak trzeba iść w inną markę. Ale auto bardzo fajne. Także zapraszam do oglądania i subskrybowania.
Podstawowe różnice w tym aucie, no to wiadomo, dwadzieścia koni fordowskich więcej, z długości trzy centymetry to auto jest dłuższe, zwiększył się rozstaw osi o centymetr, ale według moich wyliczeń i według danych producenta ten model T siedem jest niecały centymetr niższy od poprzednika. Na pewno duża różnica jest wewnątrz między nad-, nadkolami. Mierzyliśmy, naprawdę wychodzi około dwunastu centymetrów między nadkolami. Te nadkola są takie jakieś bardziej proste, inaczej zakończone. Ten Volkswagen T siedem w wersji bazowej kosztuje sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych netto. jedenaście i pół tysiąca złotych netto nam dochodzi za wyposażenie, które no już jest fajne jak na takiego busa. E, mamy mi-, między innymi tutaj, e, wielofunkcyjny wyświetlacz, e, mamy tutaj, e, App Connect, mamy podłokietniki, za które też jest niestety na przykład dopłata czterysta osiemdziesiąt złotych netto. E, mamy tutaj zawieszenie wzmocnione, e, czyli mocniejsze sprężyny, za co też, też jest dopłata. Mamy tu zwiększony bak do osiemdziesięciu litrów. E, uważam, że to warto sobie jednak zawsze wziąć, bo przy tych mniejszych pojemnościach baków to miałem kiedyś jednego multivana, to się tylko pamięta od tankowania do tankowania, podróż. Fajną opcją jest, że mamy tutaj, e, samochód ma kamery, jest opcja podłączenia, e, sobie karty S D, e, i mamy od razu rejestrator jazdy, w razie gdyby się coś wydarzyło na drodze. E, kierownica multifunkcyjna, jest dopłata, e, dzielone siedzenia, fajna opcja, że te fotele są w końcu dzielone, te pasażera, jak i możliwość wiezienia dłuższych elementów, bo mamy, e, w ścianie działowej wycięty otwór, e, który możemy otwierać i sobie możemy wjechać z dłuższymi elementami. No i to wszystko w tej wersji long. Tu jeszcze dostaliśmy alufelgi do tego auta, wiadomo, za które też jest dopłata. Hak. A, no i fantastyczne, fantastyczne lampy, nie są to matrixy, ale są już to światła LEDowe, naprawdę bardzo fajnie świecą. Auto, które bierzemy do porównania, czyli Volkswagen T sześć jeden z dwa tysiące dwudziestego roku, e, stupięćdziesięciokonne w automacie, w D S G, e, w longu, czyli staraliśmy się naprawdę jak najbardziej bliźniaczy model do tych testów wziąć. E, auto jest jeszcze do zabudowy, dostępne, także można sobie je u nas skonfigurować. E, ma też kamery cofania, ma tempomat aktywny, mm, ma hak, ma multifunkcję, e, jeszcze jest trzyosobowe. Uważam, że bardzo fajna baza, fajny mały przebieg, niecałe chyba osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Mm, klamki zderzaki lusterka są polakierowane już w kolor, także gdybyście chcieli po testach, jak Wam się spodoba, że to auto dało sobie radę, można też o nie, no, o to auto do nas zadzwonić.
W Fordzie mamy sobie do ustawienia różne tryby. Na normalnym niestety samochód stanął nam w tym błocie. Zmieniliśmy sobie tryb nawierzchni na śliską i auto sobie poradziło. No w Volkswagenie niestety już nie mamy takiej możliwości, więc zostało nam tylko wyłączenie A S R-ów. I auto naprawdę bardzo fajnie się czuło, że ten mechanizm fajnie pracuje i nawet się nie zająknął i przez te błoto nam bardzo fajnie przejechał.
Ale powiedz o oponach.
Tak, opony mamy zwykłe. W T siedem mamy lato, w T sześć jeden mamy zimowe. To jest ta mała różnica, także może też to być lekko oszukane, ale chyba T sześć jeden sobie lepiej poradziło. Jedziemy. Nie no, bardzo fajnie sobie radzi, naprawdę. Powiem Wam, że jestem pod dużym wrażeniem, ale trzeba było zmienić jednak te mody i on, kurde, nie, jednak chyba nie rozstrzygnięte to jest, powiem Ci, trzeba dalej próbować. <laughs> Optycznie, optycznie stwierdziliśmy właśnie, że to auto wydaje się szersze, niższe, T sześć, że ono jest takie wyciągnięte, nie? Tak jak się patrzy tutaj właśnie w tej scenerii. Także słuchajcie, idziemy szukać dalszych miejsc, żeby to jakoś sprawdzić, bo nie potrafimy rozstrzygnąć, czy jest różnica, które auto lepsze, które gorsze. Tu jesteśmy u naszego zaprzyjaźnionego kolegi Rafała, ksywa Easy, <laughs> Easy Dent, tak. I tutaj słuchajcie, mniejsze, większe wgnioty, to właśnie on tutaj wyciąga. Teraz takie mocniejsze też wyciągnie. Zapraszamy serdecznie. <laughs> Unosi koło. Tak. Dobra, mamy ustawiony tryb na drogę nieutwardzoną. Harcerze nam kibicują. E, przydałaby się blokada. Tył, jedno koło w powietrzu, no ale nic.
Pokaż, pokaż.
Ale drapiemy się. Nie drapiemy się. No dobrze, a spróbujmy zmienić na śliską nawierzchnię. O, na śliskiej nawierzchni sobie coś tam wygrzebał.
A?
Dobrze, i zobaczymy, co teraz powie nam T sześć. Jeden.
Ma blokady?
Nie ma blokad, nie ma blokad. Tu jesteśmy... Yy, nie braliśmy auta z blokadami, żeby to było bardziej wiarygodne i uczciwe porównanie. Ale widzę, trakcję kolega wyłączył, jak jechał. Cały czas na wyłączonej. No jestem ciekaw. Tu nie mamy żadnych trybów jazdy. Tylko... Czy tu się też koło uniosło? Czyli mamy bardzo podobnie. Ale zobacz, bez niczego. Czuć, że to jest takie mechaniczne, nie elektroniczne. Fajnie. To jedziemy dalej, nie?
Jedziemy dalej.
Co mi się podoba w, na pewno w tym e, Volkswagenie, e, przekładnia skrzyni biegów, tak? Tak jak na przykład jak w Mercedesie, przy kierownicy ładnie sobie dajemy na dół, do góry. Idziemy na cały czas na trybie śliska nawierzchnia. Już tu się góra robi jakaś. Bardzo miło, sprawnie, sympatycznie, bez najmniejszego problemu auto nam się wdrapało. A już tu jest taka góra, już troszkę, nie? Już fajna.
Dokładnie.
No nic, ja muszę się znowu przejść. Dobrze mi to zrobi, nie? Przed obiadem. Póki co kosmetyka. Powiem wam, że w ogóle na tym samochodzie górka nie robi mu w ogóle żadnego wrażenia temu. Słychać było?
Rewelacja.
No właśnie, żadnego wrażenia ta górka nie zrobiła na tym samochodzie. No dobrze, powiem wam, że pojeździliśmy sobie po lasach, naprawdę dobrze wybraliśmy sobie początek wiosny, to te wszystkie gałązki takie mięciutkie, delikatne, muskające lakiery naszych aut po prostu nie zrobiły nam tu nic złego. I zjeżdżamy. Powiem wam, że kurde, mimo że wersja długa, ale bardzo fajnie to wszystko Tu nam pracuje. Między drzewami się fajnie składał. Wersja krótka, myślę, że nawet dla myśliwych by była fajna.
Całkiem ładnie.
Powiem Ci, że bawię się bardzo fa- fantastycznie. Jak wspomniałem, dobrze, że przyjechaliśmy na wiosnę, gdzie te wszystkie gałązki są takie jeszcze mięciutkie, puszyste, jak samitne.
I dobrze, że twój tata nas wpuścił do tego lasu.
Nie no, mój tata ma sporo hektarów. Słuchajcie, przyjechaliśmy do serwisu Boscha, do człowieka, który wie najwięcej chyba tutaj w motoryzacji właśnie takiej, takiej, nowej i elektrycznej.
I elektrycznej.
Tak, jest naprawdę mega, mega specjalistą i warto tutaj spróbować się umówić, a jest naprawdę ciężko. Także Sebastian Osowski. Cześć Seba!
Siemanko.
Cześć, słuchaj, wiesz co?
Opowiadaj.
Yy, przyjechaliśmy do Twojej firmy, tu już Cię zapowiedziałem, że jesteś naprawdę dobrym specjalistą, chyba najlepszym jakiego znam w tytule zajmującym się samochodami, naprawą, elektryką, elektroniką.
No nie przesadzaj, nie przesadzaj.
Słuchaj, zobacz, zobacz co zrobił Volkswagen. I chciałbym, żebyś może Ty się odniósł do tego. Te samochody ja Ci tu przywożę na potęgę.
No te robimy na potęgę, głównie od ciebie, dużo tak.
Serwisuje nam e, wszystkie auta, które do Was wyjeżdżają, to są robione właśnie tu w tym serwisie.
Tutaj co mogę powiedzieć? No Volkswagen bardzo mocno się ośmieszył,
O!
bo jest na Fordzie, nie? Tak jak widać, Ford, e, silnik, e, skrzynia, no i wizualnie centralnie Ford, przyklejony znaczek, nie?
Tak, no to... Tak, skrzynia. Napędy zostawił Volkswagen, tylko i wyłącznie.
Tak. No dobra, ale to i tak ogólnie dla mnie, wiesz, śmieszne, że taka marka jak Volkswagen jest na Fordzie, powiedzmy, nie?
Że, że tak, taki potentat, tak?
Taki potentat, no Volkswagen Transporter zawsze słynął, wiesz, z lidera aut dostawczych, a dzisiaj jest na Fordzie.
No właśnie. Słuchaj Sebastian, a jak z awaryjnością Forda? Bo na pewno Fordy też robicie, bo to jest jednostka, wiesz co, wiesz co mnie tu irytuje? Ta skrzynia biegów, ona przeciąga.
No.
I ten samochód nie jest obciążony, ale jednak czuć, że jak...
No bo jesteś przyzwyczajony, wiesz, do skrzyni D S G, nie? No to jest całkiem inna praca skrzyni, nie?
Tak.
Eee, poza tym, no Ford też dobrze chodzi, nie? Ford jest, Ford nie ma problemów.
Bo chyba nie ma problemów, co? Takich...
Eee, teraz tam nowi, robimy nowe tranzyty, ale akcja serwisowa na układ paliwowy, czyli wtryski.
Okej.
osiemdziesiąt tysięcy wtryski padają. Poza tym ogólnie dobre auta, nie? Bardzo dobre auta, nie?
No to czyli może w dobrą stronę poszedł jednak Volkswagen.
Tylko wiesz, historia, nie? No Volkswagen, yy, marka, no wysoka, a idzie na jakimś tam podwoziu, nie?
No tak.
No to,
No Ford, Ford jednak zawsze gdzieś był z tyłu, nie? Ale teraz tu się okazuje, że zaczyna się to wszystko wypłaszczać, wyrównywać.
no to wiesz, powoli Volkswagena spotyka to, co Opla Vivaro, tak? Raz jest na Renault, raz jest na Citroenie. Yy, no i taka historia, wiesz, tylko znaczki przeklejane, Toyota, wszystko w jeden wór, nie?
To Toyota.
Także
A co myślisz o tym, bo wiesz co oni zrobili teraz?
co?
pięć lat gwarancji bądź dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów gwarancji na ten samochód.
No gwarancję to tak przypuszczam, że wiesz, yy, Niemiecką motoryzację Chińczycy zmusili do teraz do gwarancji pięć lat, y, z automatu siedem lat, y, nie dwa lata, y, dopóki chińskiej motoryzacji u nas nie było.
Tak, tak, tak. siedem lat.
Volkswagen dawał dwa lata i po prostu ręce każdy umywał, nie? Dzisiaj masz dostępne samochody, wszystkie tam, wiesz, B I D, Omoda, bajki, wszyscy dają pięć siedem lat gwarancji w standardzie.
O.
No i niestety konkurencja niemiecka musi równać się teraz, żeby po prostu ktoś to kupował, nie?
Ale to i tak odważnie, bo uważam, wiesz co, bo Volkswagen, ja wiem, jakie craftery kupuję dla firmy zaprzyjaźnionych, były dwuletnie gwarancje, to nie, nie, wszyscy dokupywali sobie te pięcioletnie, a i tak te samochody niestety
Tak, tylko tak, musisz dokupić, to raz, nie? Tak. Nie masz w standardzie, nie?
kiedyś było po pięć tysięcy netto.
Tak jak mamy w sprzedaży B I D E T P trzy, mamy cztery lata gwarancji
Bo ty w ogóle jesteś miłośnikiem, słuchajcie, to jest miłośnik samochodów elektrycznych.
lub sto... Tak, elektryczny, tak jest, dokładnie.
Tak, i co przyjadę, to on mi cały czas pokazuje nowości, e, bo ty jesteś autoryzowanym.
E, serwisem B I D Truck e, mamy w sprzedaży E T P trzy, w czerwcu będziemy mieli nowy model, zapraszamy na jazdy testowe. E, w sprzedaży mamy też N I O, B I D osobowe Atto, no tam Hyundai to tam swoją drogą przy okazji się trafił.
Słuchaj, ja jak serwisem, dobra, ja kupię, kupuję od ciebie samochód, na przykład, bo ten N I O mi się bardzo podoba.
N I O z serwisem jest problem. Ja, serwis, ja mogę robić, naprawiać, ale serwisu nie obsłużę, nie?
Dobra.
Tylko na, na dzień dzisiejszy tylko Niemcy, nie? Nie ma w Polsce w ogóle serwisu N I O, y, zamierzają wprowadzić dwa tysiące dwudziesty szósty.
Dobra, a...
Ale jak kupisz y, samochód z Niemiec, to N I O jest w stanie dać serwis mobilny, gdy się coś stanie, przyjadą, zabiorą samochód, dostaniesz drugi.
O, no to fantastycznie. A...
I nawet jakby ktoś ode mnie kupował N I O, to jestem w stanie zapewnić serwis mobilny.
Okej. A jeżeli kupię od ciebie auto, którym ty jesteś...
Jeśli dostawcze, pełne, pełen serwis od ręki, nie?
I co, psuje mi się coś, ja przyjeżdżam do ciebie i ty się tym zajmujesz.
Nie ma problemu, dostajesz auto zastępcze, także jakby gdyby się coś popsuło, dostajesz auto zastępcze, naprawiamy. Tylko tak jak mówię, no w elektrykach nie ma się co psuć, nie? To nie są samochody spalinowe, także jeździmy już od pięciu lat elektrykami, zresztą sam masz Volkswagena. Tak. Masz jakiś problem z napędem, z czymkolwiek?
No właśnie nie, dzieje, nie dzieje się nic, jakieś tam takie pierdółki, no.
Nie, nic. Miałeś problem tam z błędami, bo tam Volkswagen miał problemy z oprogramowaniem, aktualizacja.
Tak, tak, tak. Aktualizacjami, tak.
Poza tym nic się nie dzieje, nie?
No, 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 także no to też jest taki aspekt, tylko że wiesz co, trzeba mieć swoje solary.
No. No trzeba, trzeba. Wiesz, no jeśli ktoś nie ma prądu firmowego, tylko z domu i tam po złoty około tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kilowatów wychodzi, średnie zużycie piętnaście dwadzieścia kilowatów, no to łatwo sobie przemnożyć, to masz tam siedemnaście dwadzieścia parę złotych sto kilometrów.
No, żeby...
To i tak niczym nie pojedziesz, nie?
No, odchodzą serwisy, oleje.
Odchodzi serwis olejowy, rozrządy, nie ma się co psuć, jedynie wymieniamy tylko płyn chłodniczy na pięćdziesiąt tysięcy w przypadku B I D E T P trzy i w mechanizmie różnicowym mamy wymianę oleju siedemdziesiąt tysięcy, jak dobrze pamiętam, no to masz żadne koszty.
Słuchaj, powiem ci, no i...
Do stu tysięcy po prostu nie masz żadnych kosztów.
E,
I co najlepsze, jak od nas kupujesz, to masz przez cztery lata darmowe serwisy i cały czas pełen pakiet gwarancyjny.
Mhm. Dobra, a słuchaj, twój elektryk rekord, z rekordowym przebiegiem, bo miałeś chyba Teslę?
Tesla mieliśmy, co kolega wziął, to dwieście czterdzieści tysięcy.
Co się psuło?
Nic. Nic. dwieście czterdzieści tysięcy, nic się nie działo.
Co tu się będzie psuło?
D P F-y, E G R-y, wtryski i masa czujników i tak dalej, i tak dalej.
Hmm. Hmm. A jak Ci się podoba optycznie auto?
Optycznie Volkswagen się strasznie ośmieszył. Tyle mogę powiedzieć.
I słuchajcie, szczera opinia, dziękuję Ci bardzo. Słuchaj, na pewno jeszcze coś nagramy o elektrykach, bo masz e, bardzo duży zasób wiedzy.
Dzięki. Zapraszam, możesz wziąć na testy, dostaniesz N I O, potestuj sobie, możesz sobie pojeździć. I wtedy masz porównanie, jeździsz B M W, jeździsz Mercedesem, możesz porównać chińską markę premium do niemieckiej marki premium. Nie?
Boję się tego, wiesz?
No powiem Ci, że będziesz mile zaskoczony, nie? Zawieszenie, układ jezdny, przyspieszenia, masaże, wszystko na najwyższym poziomie.
Czyli co, zrobimy to. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i zapraszamy do Sebastiana.
Dzięki.
No dobra, to co, jeszcze jedna góreczka, zobaczymy, jak sobie auto radzi i będziemy mieli komplecik. Tryb normalny, górka już jest spora i auto bez problemu się wdrapało. Słuchajcie, co by nie mówić, to auto, jako że nie ma innych z grupy Volkswagena tego typu, tej wielkości transportera, do, do użytku codziennego, do pracy, ono się nadaje, jak widzicie, ono i pojedzie w błocie, i się wdrapie w jakieś góry, e, czyli na, do użytku na co dzień dla rybaków, wędkarzy, e, na, na budowlankę, na kampera. No dobra, to próbujemy. To zaznaczę miejsce. Tu mamy koniec zderzaka. Powiem Wam, że gdybym wiedział, to bym tę szóstką nie zjeżdżał na dół, bo zostało nam tu ponad sześć metrów miejsca. Także idealnie bym dojechał do zderzaka, jeszcze trochę luzu miał. Eee, no dobrze, tam na obronę może pójdzie to, że mamy, mamy zimowe opony, ale nie jakie te, nie też jakieś w ogóle mocne.
Ale gdzie zimowe?
Eee, na T sześć jeden.
Czyli na piasek gorszy.
A widzisz, no proszę. Eee, mimo że włączyliśmy tu tryb e, do nawierzchni śliskiej, takiej właśnie stworzonej, jednak ta elektronika nie do końca pozwalała się tu napędzić, bo wyłączone S R-y.
I on już na tym pierwszym tam łóżku już wytracił się i chyba przez to stracił możliwość wdrapania się właśnie o do tego miejsca, gdzie stoję. Dotąd wjechała, o, dokładnie dotąd wjechało T sześć jeden. Jestem zaskoczony. Myślałem, że jednak ten sobie poradzi. Kurde, jeszcze jedną próbę chyba zrobię. No nie daruję, no.
No to jedź.
Jadę jeszcze raz. Mam dziwne wrażenie, że jest jeszcze gorzej.
Wiedziałem.
Bez napędzania lepiej sobie radził. No ale to i tak nie tego oczekiwałem. Ładunek przyczepa, śliska nawierzchnia to w ogóle nic. Sportowy, ty. Tryb sportowy. To może zrobić robotę. Łe, panie! Poszedł jak... <laughs> Nie wiem, czy z tymi trybami coś jest nie halo. Tryb sportowy widziałeś, wszedł najwyżej. No i ostatnio wieczorem, jak jeździłem tym samochodem w nocy, to strasznie też tu jest ciemno w tym samochodzie. Brakuje takiego rozświetlenia, rozjaśnienia tych ekranów. Próbowałem szukać, nie znalazłem, ale jeszcze raz zrobię jedno podejście. E, takie ambiente to już, no wiadomo, no to zwykły transporter, no to tutaj nie ma się co, czego doszukiwać. Ale przydałoby się więcej tu oświetlenia, bo jest nadal tu cholernie smutno. No dobra, zobaczymy, jak sobie tak z takimi trawersami to, to auto radzi. <laughs> Teraz słuchajcie, tu mamy takie tereny typowo gdzieś przy jeziorach występujące, przy rzekach, także na ryby na pewno jak najbardziej też by się sprawdził. Tak, radzi sobie. Co złapałeś? Karasia? Super, kolacja będzie. Mamy karasia.
Moi kochani, kilka dni za nami testów e, tego pięknego samochodu, bądź niektórym się jednak nie podoba. Słuchajcie, czas idzie do przodu, tego nie zmienimy i tych samochodów już nie będzie. E, to jest przyszłość, to jest nowość i salony, producenci samochodów idą w, ten, w tym kierunku. Musimy się z tym pogodzić, z tym żyć. Podsumowanie tych naszych kilku dni. Hmm, rzeczy, które nam się podobały, nie podobały. Rafał jeździł, korzystał. E, na przykład z wajch, tak, wajcha zmiany biegów, dźwignia zmiany biegów.
Zmiana biegów.
Tu jest fantastyczne, tak jak Mercedes to ma przy kierownicy super. W Kalifornii ten joysticzek taki, gdzie i tam i w Porsche też jest taki ten przełącznik, nie do końca mi leży. Tu jest fajnie. Z ręcznego miałem problem znaleźć przy pierwszym razie, jak on tam gdzieś nam sobie ręczny zaciągnął. Szukałem, też dziwnie usytuowany. Samo uruchamianie silnika, ten przycisk start, stop, żeby auto w ogóle uruchomić. Dziwnie, wysoko, tak ręka idzie jednak gdzieś tu pod kierownicę. Skrzynia biegów. Powiem Wam, że mam kampera na Fordzie i tam on, prawie, wiecie, że to waży prawie trzy i pół tony, jak nie lepiej. Ta skrzynia, mimo że nowa już, i tak przeciąga. Nie chodzi to tak fajnie. To jest na... Samochód nie był obciążany, na pusto jeździliśmy i jadąc szybciej, dodając tego gazu, żeby to jednak się szybciej zbierał ten samochód. Też nie do końca to tak fajnie chodzi, bo ona sobie lubi tak przeciągnąć. Lubi, jak ten gaz się odpuści, no to ona sobie tam przerzuci. E, Także nadal jestem zadowolony z tej skrzyni biegów. Nic nie poradzimy, nic nie zrobimy. Tak jest i będzie. Odczucia takie... Mogliśmy to zmierzyć, sprawdzić, tak? W tym jest chyba troszkę ciszej. Niby nadkola są plastikowe, ale słuchajcie, wjeżdżamy na jakieś takie drogi szutrowe, strasznie metaliczny dźwięk tych kamieni odbijających się. I to bardzo się rzuca w uszy. <laughs> Także to na pewno. A tak się jeździ bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Musimy się nauczyć z tym żyć, czy się komuś podoba, czy nie. Czy ten model komuś wpadł w oko.
Ale gwarancja.
No i właśnie. No i teraz siedzi tam sztab ludzi, tak, którzy przeanalizowali ten samochód, że konkurencja, wiadomo, z Dalekiego Wschodu jest silna. pięć lat gwarancji bądź dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Według mnie odważnie. Eee, Volkswagen niby samochód fajny, solidny, ale wszyscy wiemy, co się dzieje z tymi D P F-ami, E G R-ami i innymi emisjami em, wyżyłowanymi przez Unię Europejską.
Także tu dosyć odważnie, ciekawe, zobaczymy, jak to będzie w praktyce, jak to będzie się sprawdzało, jak to będzie funkcjonowało, czy będą problemy, czy nie będzie problemów, jak będą w ogóle te akcje serwisowe wyglądały, te naprawy. Także powiem Wam, że sam jestem tego ciekaw. T siódemka wygląda na szerszą, taką posadzoną, zglebowaną. Jest tylko niecały centymetr niższa, ale wygląda, jakby była w ogóle dużo mniejsza. Ten samochód, wiadomo, już wpisał się w obraz naszych ulic, placów budów, kempingów. Fajne auto, ale niestety już jego era się skończyła. Ciekawe, czy Volkswagen nie odrobi lekcji, nie wróci za jakiś czas do tego modelu z powrotem. Czy auto mi się podoba? Nie robi jakiegoś wow, jest fajne, jest coś innego. Te wszystkie plastiki w środku są takie strasznie monotonne, tak? Wszystkie wytłoczki takie powrzucane na drzwi, ta cała konsola. Smutno jest strasznie, ten cały obudowa wyświetlaczy. Brakuje tam czegoś, szarość, szarość, nuda. Gdybyśmy może tutaj troszkę wzięli i pozmieniali, czyli klamki, zderzaki, lusterka byśmy polakierowali, poszyli ładne tapicerki, dodali troszeczkę, nie wiem, obszyli te boczki. Na pewno ten samochód byłby w środku dużo weselszy, fajniejszy, indywidualny. Zobaczymy, jak będzie wyglądała na tym może Caravela. O, bo to już będzie na pewno inny samochód, to już nie będzie taki typowy wół roboczy, e, tylko taki osobowy. Także z chęcią sobie jeszcze porównam, pojeżdżę. A teraz zostawiam Was z tym widokiem i sami ocencie, które auto Wam przypada do gustu, a które nie.